Witajcie w kolejnym odcinku serii Transportowe Opowieści. W tym odcinku dowiecie się więcej o autobusie dab 12-1200B. Jak powstał ten autobus oraz jaka stoi za nim historia, o tym dowiecie się w tym filmie. Standardowo zapraszam Was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji dla tego kanału. Oczywiście pamiętajcie, że ten kanał tworzymy razem. I zapraszam na moje social media. Instagram, TikTok, X, a także serwer na Discordzie. Linki i nazwy są podane w opisie. A ja przechodzę do tematu tego odcinka. A czymże jest sam autobus? Otóż dab 12-1200B to autobus miejski produkowany w latach 80. i 90. przez duńską firmę DAB w Silkeborg. Jest to model z tzw. serii 12, produkowany właśnie w tych latach, czyli 80. i 90. minionego wieku. Był on produkowany, co ciekawe, w Danii, w mieście Silkeborg, tak jak wcześniej wspominałem, oraz montowany w Polsce w Koszalinie, ale o tym powiem wam trochę później. Sam autobus to autobus wysokopodłogowy wyposażony w pneumatyczne drzwi płatowe i hamulce, w nowszych modelach zainstalowane fotokomórki nad drzwiami i ochronę przed przetrzaśnięciem drzwiami. Na nadwoziu wykorzystano elementy wykonane z aluminium. Większa część kratownicy pojazdu jest właśnie aluminiowa. Początkowo produkowany był z półautomatyczną skrzynią biegów i silnikiem firmy Leyland. Później skrzynie półautomatyczne zastąpiły automatyczne firmy ZF, głównie z 4, 5 i 6 przełożeniami, a silnik Leylanda zastąpił wówczas nowocześniejszy silnik DAF. Model ten był jednym z eksportowanych pojazdów do Polski na początku lat 90. minionego wieku, a także był od kwietnia 1994 roku montowany także w Polsce w Koszalinie, w zajezdni MZK Koszalin. Pierwsza sztuka została wyprodukowana i zaprezentowana rok później. W ten sposób powstało 11 sztuk, między innymi dwie dla Koszalina, natomiast pozostałe trafiły na przykład do Gliwic czy Olsztyna. Jednak najbardziej liczna prezentacja tych autobusów na ten moment jest w Oświęcimiu i tam jeżdżą ostatnie sztuki tych pojazdów. To teraz może trochę coś o parametrach technicznych. Otóż był to typ nadwozia to wysokopodłogowy autobus miejski klasy Maxi. I tutaj mogły być różne układy drzwi 220, 221, 222, 201 lub 202. Mogły być albo dwu- lub trzydrzwiowe. Silnik do DAF LT 195 o mocy 265 koni mechanicznych, zaś skrzyni biegów to mogły być ZF4 HP500 lub ZF5 HP500. Ogólnie autobus mógł pomieścić 86 pasażerów. A w tym filmie to już będzie wszystko. Ogromne podziękowania kieruję dla kanałów Mattor20056 i Wszechstronny Miłośnik Maciej Cała, którzy pozwolili mi na wykorzystanie swoich nagrań w tym filmie. Linki do ich kanałów i wykorzystanych nagrań naturalnie w opisie tego filmu. I jednocześnie ogłaszam, że wraz z tym filmem rozpoczynamy tygodniowy maraton, gdzie będę dla Was każdego dnia publikować nowy film.
Będzie to o godzinie 16. Dziękuję za to, że byliście ze mną do końca. Jeżeli się podobało, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję dla tego kanału. Oczywiście propozycje kolejnych tematów na odcinki możecie pisać w sekcji komentarzy. A ode mnie to tyle. Żegnam was, HexJef, cześć.